Cześć! Masz numery telefonów w Excelu, które wyglądają w sposób następujący, a potrzebujesz ich przykładowo bez myślników. Nie musisz tego robić ręcznie. Excel ma na to prostą funkcję. Wystarczy użyć funkcji podstaw. Wpisujemy podstaw, otwieramy nawias, zaznaczamy komórkę, którą chcemy przerobić. Następnym argumentem będzie tekst, który chcemy zmienić. W tym wypadku będzie to myślnik, więc w cudzysłowie wpisujemy myślnik. Natomiast następnym argumentem będzie tekst, na który chcemy zamienić nasz myślnik. W naszym wypadku pusty cudzysłów. Zamykamy nawias i potwierdzamy enterem. Gotowe. Myślniki zniknęły, a numer został oczyszczony. Teraz wystarczy przeciągnąć formułę w dół i wszystkie numery są już bez znaków. Prosto, szybko i bez kombinowania. Możesz w ten sposób usuwać też spacje, nawiasy, przecinki, cokolwiek zechcesz. Zostaw polubienie pod tym materiałem oraz obserwuj kanał po więcej praktycznych trików z Excela.